Yo, Qbafari Yard Studio, tak już jest. Wszystko kręci się dokoła jak zacięta pętla sampla. Historia się powtarza jak tematyka wampa. Te same informacje dochodzą do świadomości, choć różnią się od siebie jak postęp od zaległości. W geście powinności leży postęp tej ludzkości. Wyścig zbrojeń, rozwój wojen, mianownikiem złości w odniesieniu do całości. Ludzie są narzędziami, społecznie ulokowani, trochę niżej niż ci sami, nazywani elitami tej planety, tyranami są, kierują rozwojem gospodarki, bo parę wieków temu kult pieniądza wprowadzony wyparł ludzkie uczucia, do bólu zakorzeniony w naszych głowach mentalności i codziennym zachowaniu. Sensem życia stał się pościg w ilości zer w posiadaniu, głównie po to, by na szczycie tej rangi dojść do władzy bez pracy jak w średniowiecznej Anglii. Witaj piękna damo, daj się porwać w dziki tan, nie bądź taka tajemnicza, daj się skusić na jabłko, a żebyś nie była sama. Poczęstuj Adama, byście zapoznali się z siłą szatana. Młoda damo, pójdziesz ze mną do największego drzewa, by zerwać ten owoc, nikomu nic mówić nie trzeba. Nie zdajecie sobie sprawy z mocy czarnego anioła, który zbuntowany przed Bogiem narodzi się od nowa. Rajski ogród zaniedbany może nie dojść do postaci, w której ludzie kochający miłowaliby swych braci, przez to, że grzechem splamieni pierwsi ludzie na ziemi. Owoc zakazany, zerwany los na zawsze odmienił, dając dwie strony medalu, dwa końce kija, dobro i zło. Głowę podtrzymuje szyja, wkoło gardła się owija i zaciska mocniej bardziej. Człowiek ulega grawitacji, podduszony przez gardziel i pada. Bezsilny, bezbronny, z rąk gada, unieszkodliwiony, traci świadomość czynu, co włada nim jak morska fala. Ginie na klifie rozlana, tak złowieszcza siła w ludzkich oczach zamieszkała. Zło panuje na świecie od zarania dziejów i panoszyć się będzie dopóty, dopóki złodziejów szajki na ulicach rządzą, gwałciciele w bramach. Przecież kto może i tak zrobi ten bałagan, mając na to wyjebane, nie przejmując się prawem, będzie gonić kokainę, fetę, heroinę, trawę, zarażając małolatów pseudodorosłością, ale mi w pale cała ta faza wręcz nie mieści się. Mam talent, niczym Rademenes w butach, przemierzam swój świat, sprzedany, ogłupiony, oszukany, zagubiony, opętany przez szatańskie pokolenie, gniew zasiany raz, już na zawsze będzie kwitnąć nieplewiony chwast, by pozbyć się na dobre czarnej mocy archanioła, który woła i nakłania, który po stracie nie szlocha, nie żałuje, nie odmawia, uważając, że jest bliższy, lecz gdy potrzeba pomocy w tarapatach zło milczy.
Od wieków, wiesz, człowiek na człowieku cash sprzedawał, zarobił, złodziej bandytę gonił, polityk się bronił, mówiąc, że to oni ukradli, a nie on. Na ulicach się dwoi, więc człowieku się broń. Nim pęknie ci żyłka, diabłu podajesz dłoń. Pamiętaj, że nie wygrasz, kierują media twym umysłem, byś w kościele żegnał się, żeniąc wolność zyskiem do matki ziemi. Rości prawa diabeł, rządzi gabinet cieni, zło w blasku kamer, nagonka na wiarę, co chwilę zniewaga na czczenie Judasza talent przeznacza Lady Gaga. Już od czasów Adama ludzkość wybrała pana Lucyfera, szatana, zdradzając Jezusa Boga. Żydzi w swoich togach nie myślą o Bożych cudach, czytają w Talmudach, siejąc paranoję, jesteśmy gównem przy butach, śmieciami gojem, pokazując prawdę, dla Boga tu stoję.
Ewa niewierna do Adama podeszła, w ten boski gniew Eden opętał, dziś się zapętla bieg tych wydarzeń. Kusi nas forsa i tatuaże nieskromnych dziewczyn, wyrok jest pewny. Możesz telefon od dealera odrzucać przez klatki i beton, przyjdzie kolejna pokusa.
Niczym Radem NS w butach przemierzam swój świat, sprzedany, ogłupiony, oszukany, zagubiony, opętany przez szatańskie pokolenie, gniew zasiany raz. Już na zawsze będzie kwitnąć nieplewiony chwast, by pozbyć się na dobre czarnej mocy archanioła, który woła i nakłania, który po stracie nie szlocha, nie żałuje, nie odmawia, uważając, że jest bliższy, lecz gdy potrzeba pomocy w tarapatach zło milczy.